Siemanko, dzisiaj szósty dzień deski. Dokładamy pięć sekund i mamy minutę dwadzieścia pięć. Zaczynamy. Spinamy mocno brzuch i trzymamy. Minuta dwadzieścia pięć, to już nie jest tak mało. Gorąco dzisiaj jeszcze. Jeszcze ze dwa dni ma być gorąco. Polecam włączyć wiatrak, bo będzie można się spocić. Trzymamy, trzymamy. Będziemy tak robić, dokładać aż do momentu, gdy nie będziemy mogli wytrzymać tej ilości minut. Będziemy najwyżej dobijać te sekundy, co nam zostaną miniseriami. A potem wszystkim, gdy nam się to już znudzi, będziemy robić z ciężarem. Na przykład będziemy trzymać minutę, ale będziemy dokładać ciężar. Trzymamy. Jeszcze piętnaście sekund. pięć sekund. Dobra, dzięki. Jutro minuta trzydzieści.